Dziś znowu pokażę wam najgłupsze decyzje twórców Brawl Stars. Jest to trzecia część i jako iż trudno było znaleźć właśnie te decyzje, których jeszcze nie powiedziałem, to następnej części prawdopodobnie nie będzie. Więc polecam nadrobić poprzednie części, ponieważ mówię tam bardzo i to bardzo ciekawe rzeczy. A pod koniec obejrzenia tego odcinka możesz napisać, czy zgadzasz się z tym, co powiedziałem. A teraz zostaw łapkę w górę i subika z dzwonkiem, wbij też na Discorda, jeżeli chcesz. No i co? Ja już zapraszam was do oglądania. A więc zacznijmy sobie od rzeczy, która popsuła klany, a było to no już bardzo i to bardzo dawno temu, a będzie to zmiana ilości osób w klanie na 30 osób, bo jak wiecie, wcześniej w klanach mogło być 100 osób, co umożliwiało nam bardzo i to bardzo duży dostęp do innych graczy i po prostu znalezienia sobie teammateów właśnie w klanie, którym byliśmy. Bo mógł być klan na przykład od 30 tysięcy pucharków i ludzie byli na 30 tysiącach pucharków, co właśnie umożliwiało nam granie z innymi. Teraz jest tak samo, ale tylko z 30 osobami. Myślę, że wtedy Clan Warsy i te wszystkie inne by były bardzo i to bardzo ciekawsze, w sensie no chodzi mi głównie o mega świnie i wydaje mi się, że ona by była ciekawsza, może by dodali tryb 5v5, kto wie, myślę, że byłoby to bardzo i to bardzo ciekawe na tej mega świni. No i co, ogólnie no klany wtedy by mogły bardziej rywalizować, ponieważ nie wydaje mi się, że jest na przykład dużo osób powyżej powiedzmy takich 60 nawet tysięcy pucharków i trudno by było uzbierać cały klan powyżej 60 koła, jeżeli 100 osób by musiało wbić. Więc było to by bardzo ciekawe, gdyby tak zostało, ale niestety usunęli to i dodali po prostu 30 osób, co jest moim zdaniem głupią decyzją. Pamiętacie może Sage'a albo na przykład Robodropa, czy jakkolwiek nazywały się te tryby? Bo ja tak, w sensie no, na jednym grałem, na drugim nie, ale mniej więcej pamiętam je nazwy. Ale najgorsze jest to właśnie, że Brawl Stars, twórcy Brawl Starsa usuwają niektóre tryby na zawsze. I już to mówiłem w jednym z poprzednich odcinków, że powinni właśnie dodawać tryby, które zostały usunięte do Mapmakera, ponieważ no nie wydaje mi się, że to by jakoś skomplikowało giga, wystarczy tam te kategorie dać. I pamiętam, że kiedyś ten Sage, który właśnie możliwe, że wróci, ale nie wydaje mi się, bo jak wiecie, teraz w Brawl Starsie jest głosowanie, jaki tryb ma być następny. Jest Sage, jest koszykówka oraz jest Duels, czy tam są Duelsy bardziej, które ludzie właśnie lubią. I dlatego moim zdaniem nie powróci Sage i powinno być tak, że wszystkie tryby powinny chociaż zostać dodane. Jak już nie te inne, które już zostały usunięte, bo jest ich dużo, to te, które są w głosowaniu. Bo jak wiecie, jedno zostaje dodane, a reszta zostaje już odrzuconych. A powinni moim zdaniem zrobić tak, że zamiast odrzucić je, dodają je po prostu do mapmakera, aby tak sobie pograć lub ogólnie tam po prawo, jak wiecie, są te mapy w mapmakerze, to żeby je tam umieścić, byłoby to bardzo ciekawe i byśmy mogli grać każdy tryb. Nawet jeśli nie te, które były kiedyś, to te, które są w głosowaniu i które chcieliśmy zagrać. Dużo OG graczy by się bardzo ucieszyło na przykład z takiego stage'a, o którym tutaj ciągle wspominam, lub w tym, gdzie tam prezenty musieliśmy zbierać, tam od przeciwników musieliśmy wziąć prezent i przenieść na swoją strefę. Myślę, że jakby przywrócili parę takich trybików do nawet tego mapmakera, byłoby znakomicie i byłoby bardzo i to bardzo fajnie. Mapmaker po pierwsze by ożył, a po drugie ludzie by byli szczęśliwi, bo przywrócili na przykład ich ulubiony tryb. Teraz coś, co wkurza i jest też w sumie bezsensowne, a jest to dokładnie oglądanie swoich meczy. Kojarzycie może to, że jeżeli zrobicie jakąś giga dobrą akcję poniżej 400 pucharków, bo gracie na przykład nową postacią lub po prostu nie macie każdego wbitego na 20 rangę, robicie jakąś ładną akcję, którą chcecie sklipować i okazuje się, że nie możecie oglądać swoich powtórek. Tak, jest to właśnie jeden z problemów, ponieważ możemy powtórki oglądać od 400 pucharków, co trochę bardzo wkurza. No bo tak jak już wspominałem, zrobimy jakąś ładną akcję, no i okaże się, że jednak tutaj no ta akcja się tutaj tak naprawdę no nie zapisze, ponieważ no nie możemy oglądać swoich meczy poniżej 400 pucharków, co jest bezsensowne. Nie wiem, dlaczego takie coś jest. Teraz coś, co usunęli razem z właśnie naszymi ukochanymi skrzynkami, a jest to dokładnie Aleja Pucharów. A tu nie chodzi o samą Aleję Pucharów, tak jak to w sobie przed chwilą powiedziałem, a chodzi tutaj o postacie w alei. W chińskim Brawl Starsie, jak wiecie, mamy normalnie skrzynki. Jakoś to wyczaili, że gra jednak nie jest aż taka pay to win i skrzynki możemy otwierać normalnie za kredyty. Nie ma takiego czegoś jak droga star, ale są także postacie w Alei Pucharów. Po prostu do odblokowania. Nie jakieś kredyty czy coś. Moim zdaniem byłoby to bardzo i to bardzo fajne, jeżeli by po prostu dali te z powrotem postacie w Alei Pucharów, bo bez sensu je usuwali. Nie były one jakoś pay to win, tak jak właśnie dlatego usunęli te skrzynki. Nie były jakoś związane z hazardem, tak jak na przykład te skrzynki, które usunęli. No i moim zdaniem było to bardzo i to bardzo fajne, że za po prostu pucharki odblokujemy nową postać. No i wtedy te postacie, tak jak na przykład jest w chińskim Brawl Starsie, także moglibyśmy odblokować za kredyty. Tylko że wy możecie napisać, że można odblokować jaką chcemy postać. No to jest w sumie prawda i moim zdaniem jest to na plus, ale by taki fajny vibe wtedy miała ta Aleja Pucharków. A jeśli chodzi o Aleję Pucharków, to przydałoby się dodać trochę więcej nagród, bo po jakimś tam momencie, chyba po 10 tysiącach pucharkach, zaczyna się trochę średnio, albo tam później, no nie wiem gdzie, ponieważ zaczynają się problemy z nagrodami, ponieważ za 1000 albo co tam 200, co tam 300 dostaję na przykład ja tylko 200 coinów lub 300, co nie daje mi tak dużo przy tym, że no te 200-300 pucharków wbijam serio troszkę. Więc nie jest to jakiś duży boost, a żeby cokolwiek zdobyć, trzeba odblokować 35, 45, 65, 55, chodzi mi o mitycznego Stardropa. A za równe liczby Mamy legendarnego, który nie daje nam aż tak dużo. Ponieważ kiedy będziemy wybijać te 10 tysięcy do następnego legendarnego stardropa, prawdopodobnie w tym czasie dropnie nam tyle legendarnych stardropów, ile nie ma ich w właśnie Alei Pucharków. Moim zdaniem Aleja Pucharków powinna dostać trochę reworka i moim zdaniem na przykład powinny być tam na przykład ikony, emotki i tym podobne. Byłoby to bardzo ciekawe i trochę rozwinęłoby tą Aleję Pucharków. Może jakieś na przykład tła czy coś takiego. Myślę, że było to by bardzo i to bardzo fajne. Teraz coś dla osób, które chcą mieć dużo limitowanych skinów. Ale teraz niestety nie będzie to aż takie łatwe. W sumie już od dawna nie jest to aż takie łatwe, ponieważ skiny z karnetów, rankedów oraz takich różnych eventów, które są dodawane, niestety wracają do sklepu. Ostatnio wróciła na przykład tam Mariposa, albo na przykład skiny takie jak Desperado Poco, który także był z karnetu. Więc prawdopodobnie za niedługo także wrócą skiny, które teraz są w karnecie, na przykład ten Buzz, to on wróci za jakiś może rok. Fajnie, są limitowane przez około rok, ale później wracają do sklepu i każdy może sobie je kupić, nawet za błyskotki. Moim zdaniem jest to słabe, ponieważ ludzie, którzy kupują różne rzeczy, takie jak na przykład karnety i chcą mieć limitowanego skina, jest on limitowany przez krótki okres czasu, a później staje się po prostu zwykłym skinem. Tak samo było to na przykład z Club League'em, czy tam jakkolwiek to się zwie, ligą klubową, gdzie były skiny, które później sobie teraz są już w grze do kupienia dla każdego. Więc ludzie, którzy wtedy grali, nie mają żadnego limitowanego skina, tylko zdobyli go po prostu za darmo. Oczywiście nie z każdego sezonu skiny zostały przywrócone, ale z większości późniejszych sezonów już tak. Ostatnią rzeczą będą to early accessy, które są trochę bardzo pay to win, ponieważ płacimy za postać, która jeszcze nie wyszła. Po drugie, płacimy za postać, która jest giga OP i jest tylko za pieniądze w tym czasie. A po trzecie, no Brawl Stars na tym dużo zarabia. To dla nich w sumie jest na plus, ale dla nas, no w sumie też, bo mogą rozwijać grę. Ale moim zdaniem Early Access to bezsensowna rzecz, ponieważ są bardzo i to bardzo pay to win. Więcej tutaj się nie wypowiem o Early Accessach, możecie wypowiedzieć się, co wy sądzicie o nich, a ja już wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, no i co? Nara!